Dzień dobry, witam Państwa. W dzisiejszym materiale zaprezentuję, jak na kasie Elzab K10 Online wysłać dane, które zapisane są w pamięci urządzenia. W tym celu naciskam przycisk Funkcje, Funkcje kierownika, na dole Funkcje komunikacji i mam opcję wysłania dokumentów. Kiedy korzystamy z tej funkcji? W momencie, kiedy widzimy na górze pojawi się piktogram czerwonej koperty, oznacza to, że kasa ma zapisane w swojej pamięci dane, które nie zostały jeszcze wysłane do repozytorium. Zdarza się to w dwóch przypadkach. Po pierwsze, jeżeli nie posiadamy połączenia Wi-Fi w kasie fiskalnej, wtedy po prostu ona nie może tych danych wysłać. Drugi przypadek, jeżeli kasa z jakiegoś powodu ma na przykład sytuację, że tych danych sama automatycznie nie wysłała, one się zablokowały, wtedy właśnie możemy wykorzystać ręczną opcję wysłania dokumentów. Akurat ten model jest w wersji szkoleniowej, dlatego tutaj zobaczymy kasa w trybie szkoleniowym. W normalnej sytuacji otrzymalibyśmy informację praca w tle. Możemy tutaj nacisnąć OK i przejść do prowadzenia sprzedaży. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.